Od Boga Ojca naszego łaska wam i pokój i od Pana Jezusa Chrystusa. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec. Paweł wzywa Kościół do oddawania dziękczynienia i oddawania chwały Ojcu. Za co? Że On nas ubłogosławił w Chrystusie wszelkim duchowym błogosławieństwem nieba. Widzisz, wszystko to, co Bóg Ojciec miał w niebie dla ludzkości, zostało uwolnione. I to jest. Wszelkie duchowe błogosławieństwo nieba zostało uwolnione przez Boga Ojca i to jest. To, co my tutaj robiliśmy, na tych seminariach robimy, usuwamy przeszkody, usuwamy wroga z naszego życia po to, żebyśmy mogli czerpać z tej obfitości błogosławieństwa, które jest. Nie które będzie, które jest. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nienaganni przed obliczem Jego. Widzicie, Bóg Ojciec, który jest czysty i święty w doskonały sposób, On pragnie takiego życia też naszego, abyśmy my byli tak czyści i święci jak On, żebyśmy byli podobni do Niego. Więc widzicie, to co robimy, po to jest łaska, po to jest Jego pokój. To, co robimy, to usuwamy przeszkody i usuwamy wroga, który zatrzymuje ten proces uświęcenia w naszym życiu, dojrzałości, żebyśmy przechodzili od niemowlaka w Chrystusie poprzez okres dziecięctwa, młodzieńca do ojcostwa. Wiecie, każdy z nas, jak tutaj jest, jest takie miejsce w Bogu dla ciebie, że pod koniec swego ziemskiego życia powinieneś być duchowym ojcem dla wielu, duchową matką dla wielu. To jest przeznaczenie każdego Bożego dziecka. Niestety niewielu do tego dochodzi z różnych powodów, ale między innymi dlatego, że nie ma takiej posługi w kościołach, a niektórzy w nią w ogóle nie wierzą. W miłości przeznaczył nas dla siebie do synostwa, według upodobania woli swojej. To jest niesamowite.
Przeznaczył nas dla siebie do synostwa, bo taka była Jego wola i taka jest Jego wola. Według upodobania woli swojej, ku uwielbieniu chwalebnej łaski swojej, którą nas obdarzył w umiłowanym. Widzicie, kiedy ty przyjmujesz ten dar łaski, dar miłości, to z twego serca wypływa dziękczynienie i chwała dla Stwórcy, dla dawcy. A to porusza Jego serce, które jest jeszcze bardziej otwarte na ciebie, dla ciebie, na ciebie. Coś ci chcę powiedzieć jako ziemski ojciec. Jeśli dziecko swoją postawą czy modlitwą dotknie serca ojca, ojciec uwolni dla niego wszystko. To, kim jest i to, co ma. Jeśli ziemski ojciec to zrobi, to cóż dopiero niebiański. A przecież żaden ziemski ojciec nie jest doskonały. W Nim, w kim? W Chrystusie mamy odkupienie. Nie będziemy mieli, mamy. To, co my robimy, usuwamy przeszkody, które nie pozwalają nam czerpać z pełni odkupienia. To nie jest tak, że jeśli ktoś jest zdemonizowany, to jest B, w cudzysłowie. Nie, to wróg jest B. Dostał prawo, to prawda, przez nasz grzech, to też prawda. Świadomy nieraz, nieświadomy, dostał prawo, więc Kościół też jest po to, żeby Boże, to ciało Chrystusa miało zrozumienie i pozamykało te furtki dla diabła, żeby on nie miał więcej dostępu do naszego życia. I żebyśmy też mogli pomóc innym, przynieść zrozumienie, uwolnienie, uzdrowienie, czynić uczniów. Jak utrzymać takie rzeczy? Za wszystko dziękujcie. Wiele czasu kiedyś spędziłem, rozważając to słowo, za wszystko dziękujcie, bo taka jest wola Boża względem was w Chrystusie Jezusie. I to słowo za wszystko. Pomyślałem sobie, Boże, jak to jest? Czy za trudne rzeczy mam Ci też dziękować? Nie rozumiałem tego wtedy. Czy wtedy, kiedy boli i cierpię, to też mam Ci dziękować? I powiedziałem tak: Boże, przyjmę wszystko oprócz jednej rzeczy, choroby.
Jestem gotowy przyjąć wszystko, ale tego nie przyjmę nigdy. Z jednego powodu, bo Chrystus wziął moje choroby na krzyż. Ja ustanowiłem tą prawdę 30 kilka lat w moim życiu temu i dlatego mogę chodzić w zdrowiu, bo ustanowiłem prawdę biblijną w swoim sercu. I powiem wam, ja nie mam zamiaru chorować. I cokolwiek będzie dotykać mego ciała, całe moje wnętrze powie nie. Nie mam zamiaru chorować. Bo moją własnością jest życie w zdrowiu. Bo to jest moje dziedzictwo, za które Jezus zapłacił cenę. Więc ja nie pozwolę się z tego okraść. Ale zacząłem dziękować Bogu za trudne momenty życia, nieraz przez łzy. Wiecie, dlaczego to robiłem? Aby stać się wykonawcą słowa, nie rozumiejąc tego. Po latach zrozumiałem, że to było dobre i właściwe, bo Bóg ze wszystkiego wyprowadził dla mnie dobro, bo On taki jest. Kiedy człowiek przechodzi przez trudne sytuacje życiowe, nie rozumie wielu rzeczy. Nie rozumie, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Niektórzy się obrażają na Boga, na cały świat, na wiarę, na Kościół, na wszystkich, co można się obrazić. A diabeł zaciera ręce. I tacy ludzie mają żal do Boga, zamiast dziękować Mu. Powiem wam, Boże myśli nie są naszymi. Boże drogi nie są naszymi. Ja dzisiaj znam część Bożych dróg, nie mówię, że wszystkie. Ale nauczyłem się chodzić tymi drogami, które On mi objawił. I na tych drogach zawsze mnie spotyka błogosławieństwo. Życie i błogosławieństwo, i błogosławieństwo, i błogosławieństwo. Ja nie muszę o to zabiegać. To po prostu jest na Jego drodze. Więc kiedy ja chodzę Jego drogą, to te błogosławieństwa dosięgają mnie w sposób naturalny. Nie muszę o to modlić się, zabiegać, pościć. Ale jest jedna z tych dróg do tego. Za wszystko dziękujcie. Dziękczynienie prowadzi do wdzięczności, a wdzięczność otwiera niebiosa. A kiedy niebiosa są otwarte nad twoim życiem, to wszystko się dobrze ułoży. Jezus powiedział do wroga, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. Nie wybranym dla siebie, każdym.
Nie wybranym dla siebie w swojej sytuacji. <laughs> Każdym. Bo to jest Słowo Boga. Powiem wam, jeśli Kościół nauczy się szanować Słowo Boga, będzie błogosławiony, jeśli stanie się wykonawcą tego Słowa. Jest niemożliwe, żeby błogosławieństwa ominęły go. To jest niemożliwe po prostu. Nie własne wyobrażenia, nie własne interpretacje, nie własne pomysły. To Słowo. Całe Pismo przez Boga jest natchnione. Nie urywki. Całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały i do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Bóg nam zostawił swoje słowo. Każdy człowiek chodzący po tej ziemi może sobie to kupić, tak? To zbyt wiele nie kosztuje. Jest pytanie. Wiara w samego w Boga może nie zmienić twego życia. Jest pytanie, czy ty wierzysz Bogu. Dla Niego to się liczy. A co to znaczy wierzyć Bogu? Wierzyć w to, co On powiedział, co jest zapisane. To jest bardzo proste. To jest bardzo proste. Powiem wam, dzisiaj widzę, że to jest bardziej proste niż ja kiedykolwiek myślałem. Tu nie trzeba żadnego zmagania. Po prostu przyjmujesz i wierzysz, że to Bóg, bo Go kochasz, bo Go szanujesz, więc przyjmujesz, bo Mu wierzysz. Często ludzie szukają cudów najpierw. Powiedział, dopiero wtedy będę o tym mówił, uwierzę. W Bogu jest na odwrót. Najpierw mi uwierzysz, zobaczysz cud. To inaczej nie przychodzi. Tak jak powiedziałem, proces uwolnienia, dochodzenia do dojrzałości to tak jakby ściąganie. Wiecie, kiedy z cebuli zdejmiesz tą pierwszą osłonkę, która już jest taka martwa, następna jest żywa, prawda? Po jakimś czasie ona też umiera. Znowu ściągasz. I często to jest taki proces. Nie myślcie, że kiedy ja dzisiaj się z wami dzieliłem słowem, że do mnie nic nie docierało. Ja też byłem pobłogosławiony przez to, co mówiłem.
Pomyślcie o tym. To jest proces. Każdy z nas jest na drodze i w drodze. Ważne jest, żeby nie zbaczać z tej drogi, bez względu na to, co się dzieje. Bardzo często po takich spotkaniach wróg czyni zamieszanie w życiu człowieka. Bardzo często to jest. I zaraz przychodzi i powie ci tak, no widzisz, nic się nie stało. A może nawet będzie gorzej. Ja przez doświadczenie nauczyłem się, żeby nie słuchać tego i powiedzieć ci nie, będzie lepiej, bo to ja decyduję, jak będzie, a nie ty. To jest mój wybór, to jest moje życie, moje decyzje i moje wybory, a nie diable twoje. To ja decyduję o tym. A więc to ty i ja decydujemy, jakie będziemy mieli życie. To ty i ja decydujesz, w co wierzysz i jak wierzysz. To jest twój wybór. 30 parę lat temu ja przed Bogiem powiedziałem: Panie, przestaję słuchać ludzi, bo miałem zamieszanie już. Powiedziałem, uwierzę w Twoje słowo i pójdę za nim, a Ciebie proszę, żebyś mnie chronił przed zwiedzeniem, bo bałem się. Więc kiedy podjąłem taką decyzję, zobaczyłem, że dopiero wtedy Duch Święty zaczął przynosić mi naprawdę objawienie. Uczył mnie Bożych dróg. Dlaczego? Bo ja się zdecydowałem, bo przed Nim podjąłem decyzję, że będę wierzył Jego Słowu. Na przekór wszystkiemu, okolicznościom, odczuciom, uczuciom, czymkolwiek. Minęło ponad 30 lat i dobrze na tym wyszedłem. I Bóg mnie chronił. Mi jest dzisiaj łatwo rozpoznać, co jest z Boga, co nie. Ja nie mówię, że ja mam doskonały dar rozeznania, ale dla mojego osobistego życia jest to bardzo wystarczające. I też staram się chronić Kościół przed głupimi doktrynami. I na niektóre doktryny nie zezwalam tutaj w Kościele. Zachęcam was do budowania więzi z Bogiem, tej żywej, nie religijnej, bo to nic wam nie da. Jest nienormalne, kiedy dziecko nie słyszy głosu swego ojca. To jest nienormalne. To nie jest sprawa uczuć czy odczuć. Bóg najczęściej na początku ożywia to słowo dla ciebie i przez słowo przemawia. A kiedy zbudujesz z Nim relację, To możesz dojść do takiego miejsca, że nieraz będziesz w sytuacji i powiedzieć: Panie, co chcesz, abym zrobił? I On ci powie. Była tutaj jedna osoba, która Jola się modliła. I Duch Święty jakby zwrócił mi uwagę na nią. I powiedziałam: Panie, może chcesz coś powiedzieć jej? A Pan powiedział: tak, zrób dla niej to i to. Powiedziałem: dobrze. I ona czekała na te słowa kilka lat. Nieźle, co? Taki jest nasz Bóg. Widzicie, gdybym nie słyszał, coś by ją ominęło. Nie mówię, że Bóg by jej tego nigdy nie dał, ale ominęło ją by. To, że przyszła tutaj, że Bóg ją tutaj przyprowadził, bo Bóg wiedział, co chciał dla niej zrobić, bo znał jej potrzebę. Kogo Bóg może użyć? Bóg zawsze użyje kogoś, kto mówi: Panie, oto jestem. To nie jest sprawa doskonałego naczynia. To jest sprawa otwartego i wierzącego naczynia i wrażliwego i to wszystko. Ja nie jestem doskonałym człowiekiem. Podziękujmy Ojcu, halleluja. Coś wam powiem, kochani. Między 80 a 90% modlitwy. Dziękczynienie. Dziękczynienie, dziękczynienie. I niech mi nikt nie powie, że nie ma za co dziękować.
Panie Jezu, ogłaszamy tu na tym miejscu, że niebo prawdziwie jest nad nami otwarte i Ty spoglądasz ze swojego świętego tronu i wiemy, co teraz oczekuje Twoje serce.
Halleluja. Halleluja.
My się pochylamy dzisiaj nad Tobą, kłaniamy Ci się, Jezu Chryste, i z całego serca Ci dziękujemy.
Tak, Panie.
Dziękujemy Ci. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że jesteś teraz w nas dziękczynieniem. Pomóż nam dziękować teraz Jezusowi całym naszym sercem.
Sakoria Sanctus Santa Rakana Mako.
I każdy z nas wsłucha się w serce Jezusa. Panie Jezu Chryste, Ty masz piękne serce, cudowne serce i my Ci dzisiaj za nie dziękujemy. Dziękujemy Ci za każdą kroplę krwi, która została wylana dla naszego zbawienia.
Dzięki Ci. Tak jest.
Za to, że dałeś się tak sponiewierać, dałeś się tak odrzucić, ale nie zgrzeszyłeś. Za to Ci dziękujemy, że wytrwałeś do końca na drzewie krzyża. Kiedy umarłeś, pojawiłeś się w piekle i za to Ci dziękujemy.
Halleluja.
Dziękujemy Ci, Panie Jezu, że nie ustraszyłeś się, nie ulękłeś się, że jesteś naszą mocą, że Ojciec w cudowny sposób posadził Cię na tronie, Jego mocą zmartwychwstałeś. Za to Ci, Jezu Chryste, dziękujemy z całego serca. Dziękujemy Ci za tę wolność, którą dzisiaj zamanifestowałeś w naszym życiu. Dziękujemy Ci z całego serca za to, co stało się dzisiaj naszym udziałem. Dziękujemy Ci za manifestację Twojego Królestwa tutaj na tym miejscu. Dziękujemy Ci za słowo, które stało się tutaj dla nas ciałem. Szanujemy Ciebie, Jezu Chryste, z całego serca, błogosławimy Ciebie i uznajemy Słowo. Ty jesteś Słowem. Ciebie zabieramy. Ciebie Słowo odwieczne zabieramy i ogłaszamy, że Twoje Słowo jest w nas potężną mocą i ono w mocy swojej będzie współpracować z nami dla naszego dobra, dla manifestacji zbawienia w nas.
Amen. Tak, Panie.
Wywyższamy Cię tutaj, Jezu. Wywyższamy Cię i uwielbiamy z całego serca. Wywyższamy Cię i uwielbiamy Cię z całego serca. Ogłaszamy, że jesteś pełen chwały, pełen mocy, pełen błogosławieństwa. Wywyższamy Cię, wywyższamy Cię, wywyższamy Cię.
Hallelujah. Amen, amen, amen.
Niebo jest otwarte. Niebo jest otwarte. Czy ktoś tu może zaklaskać dla Pana?
Hallelujah, hallelujah.
Niebo jest otwarte. Niebo jest otwarte.
Hallelujah.
Niebo jest otwarte. Panie, wierzymy w potęgę Twojego Królestwa.
Hallelujah.
Panie, ogłaszamy, że to nie jest tylko radość naszych emocji, ale to jest prawdziwie radość naszego serca, które dzisiaj zostało uwolnione. Dziękujemy Ci tutaj, Panie, za każde miejsce wolności, za każde słowo. My wierzymy, że teraz z nieba przychodzi potężna pieczęć Twojej miłości i pieczętuje to w nas. I ogłaszamy, że moce ciemności nie mają prawa tego wyrwać.
Hallelujah.
Niech ten Kościół zaklaszcze dla Pana. Niech tu się coś stanie w duchu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wywyższamy Cię! Wywyższamy Cię!
Hallelujah.
Jezu Chryste, nasz Królu i Panie! Wywyższamy Cię! Chwała! Dawaj, czadu!